Hmm, jaka jest prawda o mnie? Kim jestem? Jestem ciocia Ewelina z ziarnowego domku na drzewie. Opiekuję się gromadą nie swoich dzieci. Ktoś mógłby pomyśleć, że jestem dość szalona. Hmm, nie lubię bałaganu, nie lubię, kiedy ktoś kłamie, a jak ktoś coś knuje, to od razu muszę rozwiązać tę sytuację i dowiedzieć się, o co chodzi. O czym dzisiejsza Ewangelia? Witam, witam, witam Was serdecznie. Słuchajcie, dzisiaj bliscy Pana Jezusa powiedzieli Mu, że jest szalony, że oszalał, że co on w ogóle robi. A dlaczego? Słuchajcie, taka sytuacja. Byli w pewnym domu, Pan Jezus, jego bliscy, apostołowie i nagle gromadził się tłum. Bo wszyscy dowiedzieli się, że Pan Jezus jest właśnie w tym domu i chcą się z Nim spotkać, chcą z Nim porozmawiać, chcą spotkać Mesjasza. No i bliscy wtedy mówią, e, zamykamy drzwi, zamykamy okna, uciekaj w ogóle, bo oni mogą zrobić nam krzywdę, tobie krzywdę, wejdą ci na głowę i w ogóle nic z tego do, dobrego nie wyjdzie. A Pan Jezus mówi, nie, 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 ja chcę się z nimi spotkać. Ja chcę z nimi rozmawiać. A oni, no zwariował. No po prostu zwariował, oszalał. Ile razy słyszeliście w swoim życiu, że oszaleliście? Że co, co to w ogóle za pomysł? Że, że co wy chcecie zrobić? Że to jest niemądre, szalone i nie róbcie tego, nie, nie, nie róbcie tego, co wam wpadło do głowy. Bo to jest po prostu szalone i nie, nie. Słuchajcie, róbmy szalone rzeczy, bądźmy jak Pan Jezus. Tylko, uwaga, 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 trzy wskazówki. Pierwsza rzecz. Trzeba to poważnie przemodlić, porządnie. Pana Jezusa zapytać, Panie Jezu, czy na pewno chcesz, żebym to zrobił? Czy na pewno ta rzecz, która jest szalona, jest mądra, dobra i będzie prowadzić ku dobremu? To jest pierwsza rzecz. Pan Jezus wie, jaka jest prawda i, i On będzie wiedział, co zrobić. Więc modlitwa, Panie Jezu, jeśli nie chcesz, żebym zrobił tego, to, to wtedy zrób wszystko, żebym tego nie zrobił. Druga rzecz. Rozmawiamy z rodzicami. Ja wiem, że rodzice to wasi bliscy. No i w dzisiejszej Ewangelii, tak jakby ci bliscy powiedzieli Panu Jezusowi, żeby czegoś nie robił, że oszalał, a on wiedział, że taka nie jest prawda. Ale jednak większość z was, którzy oglądają te komentarze, to są osoby młodsze. I warto by było takie rzeczy przedyskutować z rodzicami. I tutaj apel też do rodziców. Z otwartą głową, umysłem podchodzimy do pomysłów, szalonych pomysłów waszych dzieci, bo one naprawdę mogą być ważne. Pan Jezus też był szalony, pamiętajmy o tym. I trzecia rzecz, przemyślmy to bardzo poważnie. Przemyślmy za, przeciw, czy rzeczywiście ta szalona rzecz jest warta tego, żeby ją zrobić. Czy prowadzi ku dobremu. Pan Jezus, myślę, że przemyślał, przegadał ze swoim tatą, tak? Pomodlił się, czyli on ma dwa w jednym. <laughs> I naprawdę to bardzo, bardzo przemyślał. I wiedział, że to jest jego misja i że on musi to zrobić, bo to będzie prowadziło ku dobremu, tak? Będzie ewangelizował. Więc zadanie na najbliższy tydzień dla dzieci. Robimy szalone rzeczy, jesteśmy szaleni jak Pan Jezus. Druga sprawa, rodzice. Z otwartą głową podchodzimy do szalonych pomysłów waszych dzieci. Powodzenia!